Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokuście, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie. Przyjrzyjmy się bliżej tym tekstom, które zostały nam podane na nasze spotkanie eucharystyczne. Najpierw sięgamy do fragmentu z Mądrości Syracha, a tam słyszymy o proroku Eliaszu, który, jak podaje autor tego tekstu, był prorokiem jak ogień. Następnie słyszymy o Elizeuszu, który został napełniony duchem Eliasza. A zatem można niełatwo się domyślić, że raczej także był człowiekiem dość energicznym, tak mocnym w wierze, że jak Eliasz, słowo jego płonęło jak pochodnia. Co więcej, autor pierwszego czytania podaje, że Elizeusz nie lękał się żadnego władcy i nikt nie osiągnął nad nim przewagi, że nic nie było zbyt wielkie dla niego i nawet, co może zdumiewać, w grobowym spoczynku ciało jego prorokowało. Co to musiał być za krewki facet, że tak o nim napisano, że nawet stwierdzono, że za jego życia czyniono cuda przez jego wstawiennictwo. Na pewno to jest dla nas wyzwanie do tego, Aby płonąć, aby być człowiekiem zapalonym do pewnych dzieł, chociażby do tej społeczności, jaką tworzycie. Żeby nie zwalniać tempa, że nawet kiedy pojawi się zadyszka, biec dalej w wyznaczonym kierunku. Żeby naprawdę być to, co spotkamy już w Nowym Testamencie, człowiekiem płomiennego ducha, któremu byśmy dzisiaj powiedzieli, naprawdę się chce. Zatem niech przykład Eliasza, zwłaszcza Elizeusza, będzie dla nas motywacją do tego, żeby nam się chciało bardziej niż tylko niedzielna msza, niż jeden pacierz, abyśmy mogli utrzymać to tempo, które sobie wyznaczyliśmy, a tak naprawdę wierzymy, które nam zlecił sam Pan. Abyśmy zatem byli ludźmi płomiennego ducha. To pierwsza myśl wypływająca z pierwszego czytania. A co nam chce powiedzieć psalmista, który rysuje przed nami słowa z 97 psalmu? No chociażby te słowa, że przed obliczem Pana idzie ogień, że dokoła pożera jego nieprzyjaciół, że jego błyskawice wszechświat rozświetlają, że ziemia drży na jego widok, że góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem władcy całej ziemi. Zakładam, że mieliście nieraz okazję chodzenia po górach, czy przynajmniej nawet wjazd pod pewną górkę, no sprawia niemało trudności. A teraz myślimy o tym, że góry przed Panem to topnieją jak wosk. Jak On jest potężny. W ogóle kim On jest? I warto w kontekście tego psalmu pozwolić sobie na taką medytację, na taką chociażby krótką refleksję, zadumę, ale wręcz zachwyt, że jak potężny jest Bóg, że przed Nim góry jak wosk topnieją, że błyskawice to rozświetlają ciemność wszechświata, że to On jest nad tym wszystkim. Kim tak naprawdę On jest, a kim ja? Warto zachwycić się nad Panem Bogiem podług Psalmu 97 i pomyśleć o Jego wielkości, o tym, że mamy przed sobą kogoś tak wielkiego, tak przez nas, przez umysł, nawet wyobraźnię, nie mogącego zamknąć się w pewnych schematach. I nawet dobrze. Zwłaszcza mówi o tym Ewangelia. W niej Mateusz podaje nam modlitwę pańską. Ale a wiecie, co mnie osobiście zatrzymało? To te ostatnie dwa zdania, które są, można by powiedzieć, niejako dopowiedzeniem do tej modlitwy, do Ojcze Nasz, bądź też rozwinięciem tego fragmentu, na który chyba, zdaje się, mamy zwrócić uwagę. A mianowicie mowa jest o przebaczeniu. Dlaczego akurat spośród siedmiu próśb modlitwy pańskiej zwrócono uwagę akurat na to, że mamy przebaczać innym po to, żeby Ojciec nasz niebieski mógł przebaczyć także i nam?
Bo może się okazać, że akurat ta prośba jest najważniejsza, że ona jest taka żywotna, że naprawdę daje pokój. Moi drodzy, niedawno byłem w mojej miejscowości rodziny na pogrzebie, w dalszej rodzinie. Tam 95-letnia pani Elżbieta została pochowana, a nad jej grobem wnuczka powiedziała takie słowa. Dobrze wiecie, zwracając się do najbliższej rodziny, że babcia nie modliła się do Matki Bożej o zdrowie dla siebie i o zdrowie dla nas, ale modliła się do Niepokalanej o zgodę w rodzinie, o pojednanie, można by powiedzieć tymi słowami, o przebaczenie. Może potrzeba nam jeszcze większej modlitwy o przebaczenie drugiej osobie, modlitwy o zgodę w społecznościach, w których się poruszamy, jesteśmy, oddychamy, chcemy coś dobrego zrobić. A może po prostu warto być kreatorami pokoju. Coś zrobić samemu pierwej, niż ktoś zapłacze nad tym, żeśmy się nie zdołali pogodzić, pojednać. Może to wzywanie wnuczki Oli nad grobem świętej pamięci Elżbiety, kapitalnej kobiety, która bardzo była rozmodlona. Wiecie, ona miała w kościele Franciszkanów w Wejherowie takie miejsce w kaplicy bocznej, chcąc chyba niejako tym samym pokazać, że kiedy jesteśmy na mszy świętej, to Bóg jest tu najważniejszy. Ja tam gdzieś trochę z boku. Na komunię przychodziła do głównego ołtarza, ale tak to zwracało uwagę na samego Najświętszego, a swoją postawą, byciem chciała powiedzieć, ja tu jestem osobą jak co najwyżej, to drugorzędną. Jednak o przebaczenie dla swojej rodziny walczyła w kooperacji z Niepokalaną. Zatem macie także o co zabiegać. To jest dzisiejsze wezwanie z Ewangelii, ponieważ jeżeli mamy się okazać ludźmi płomiennego ducha, jeżeli mamy się okazać tymi, wobec których nawet żaden władca i nikt nie mógł osiągnąć przewagi, no to bądźmy tymi, którzy będą przebaczać. To jest coś, co może niejednemu uda się osiągnąć, a mi akurat tak przy pomocy łaski Bożej. I w końcu, jeżeli mamy zachwycić się nad Panem Bogiem, nie tylko nad Jego wielkością w sensie bytowym, ale przede wszystkim możemy Bogu podziękować za to, że jest sobą i jest tak wielki przede wszystkim w przebaczaniu. Najpierw mi, bo dobrze wiem, że przed Nim to mam za co przepraszać, a później, że także ma na tyle cierpliwości i łagodnego spojrzenia wobec innych.
Zatem naśladujmy w tym Pana. Na ile nas stać? Przebaczajmy. Mamy w tym też swój interes, bo wiemy dobrze, że jak my to zrobimy, to Bóg także przebaczy nam. Módlmy się do dobrego Boga w naszych intencjach. Módlmy się za papieża Franciszka, duchownych, aby byli bardzo gorliwi w szafowaniu sakramentu spowiedzi świętej, a przede wszystkim okazywali kulturę i miłosierdzie wobec grzeszników. Ciebie prosimy. Módlmy się za cały Kościół Boży, aby był nie tylko tym, który głosi przebaczenie, ale który praktykuje tę wielką cnotę przebaczania. Ciebie prosimy. Módlmy się za całą naszą społeczność, abyśmy byli płomiennego ducha i abyśmy nie tracili entuzjazmu w tym dobru, które już wykonujemy. Ciebie prosimy. Módlmy się wraz z Marcinem w rocznicę śmierci Jadwigi Karola Borowczak, wujka Stanisława Zapart i kuzyna Mikołaja, prosząc dla nich o dar nieba oraz o Boże błogosławieństwo i potrzebne łaski dla Aleksandry i Uli. Ciebie prosimy. Módlmy się z okazji 18. rocznicy urodzin Franciszki o Boże błogosławieństwo dla niej, wszelkie potrzebne łaski, opiekę Matki Najświętszej w drodze ku świętości. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tutaj obecnych, jak zgromadzeni, jak wyciszeni przez posługę Kościoła, tak bardzo gorliwi wtedy, kiedy msza się skończy i usłyszymy, że idźcie, ofiara spełniona, ale macie niejedno zadanie do wykonania, abyśmy tym wyzwaniu mogli sprostać przy pomocy łaski Bożej. Ciebie prosimy. Dobry Boże, Ty widzisz nasze nie tylko intencje, ale wiarę i miłość do Ciebie i drugiego człowieka. Wejrzyj na nasze błagania i spraw, aby one nie tylko były zgodne z Twoją wolą, ale dla nas pożyteczne w perspektywie życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.